To teraz proponuję iść w to straszne lewo, które może będzie... Ej, ale nie krzycz, okej, już idę. W ogóle nie... Jakie ładne liście. Prawda, bardzo ładne liście. Ogólnie to nie, nie, nie rozumiem motywu z tą ręką, że co, że ktoś zgubił. <laughs> Tak. Czajcie. Powiedzcie, że to widzieliście. Błagam. Nie zastanawiać, czy nas tu coś może tyknąć. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że to jest tylko takie nietykające. Halo? Halo? Zgubiłam drogę. Tu jest droga. Gdzie iść teraz? Gdzie mam iść teraz? Halo? La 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 la. La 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 la. Halo? Jest tu kto? Czerwony migający znowu. Okej, to nic takiego. To tylko jakieś dzikie zwierzę. Spokojnie. Po prostu idź. Witaj. O nie no, serio, czy to są znowu kości? No nie wierzę, jak ktoś zgubił obie ręce. Co, znowu drzewo się obali? Chyba nie. Jezu! O Boże, tam ktoś był! Widzieliście to? Błagam, powiedzcie, że to widzieliście. Ale kurde, ja teraz nie wiem, czy ja tam mam iść dalej. Jak mam być szczera, to gówno widzę. Tak totalnie. Okej, trochę to bardziej, że tak powiem, rozjaśniłam, bo obawiam się, że, że YouTube mógłby to zepsuć w taki piękny sposób, że nie widzielibyście totalnie nic. Także, ym, no, teraz coś, coś widać. Co nie zmienia faktu, że dalej nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Zabłądziłam. Nie wierzę. Tak szybko sząc, myślałam, że mi to zajmie trochę dłużej.
Ja wiem, że tytuł jest z nazwą Forest, ale to jest znaczy, że chyba będziemy e, tu musieli teraz... O, jest droga! Super! To jest chyba tak, to jest ta, którą przyszliśmy. Czemuś tak wleczemy? Śmieszne. Kurczę. Znowu ten dom. Okej, wydaje mi się, że ogólnie... Znaczy nie wydaje mi się, jestem pewna, ponieważ e, wystarczyło po prostu przeczytać tę głupią notatkę, której wcześniej mi się nie za bardzo pchało przeczytać. E, otóż tak, musimy zrobić jakiś rytuał, żeby odgonić te wszystkie złe rzeczy, które się tutaj dzieją. Pewnie dlatego są nam potrzebne ręce jakiegoś gościa. To na pewno. Nie wiem, ile musimy tego szczegółu znaleźć, ale... Ale musimy. Tylko że ja nie, nie wiem, skąd ja przyszłam. Czekajcie chwilę, muszę sobie odtworzyć. Myśmy szli... Chyba tak. Tak, czyli teraz idziemy tutaj, żeby dalej sobie zbierać kości i ręce i... Może teraz nogę? Okej, nie mamy wszystkich potrzebnych rzeczy, wystarczająco dali mi do zrozumienia. Uff, dzięki. Może teraz tędy? Tędy nie szliśmy. No bo poszliśmy... O, fuj! Ochyda. To było obrzydliwe, a nie straszne. Halo? Chyba będę musiała przyciszyć ten materiał trochę. Albo dać takie ogłoszenie przed filmem, żeby sobie lepiej przyciszyć słuchawki. O, widzę wielkie czerwone migające! Tak, wow! Ale wiecie, co mnie przeraża? Żaby! Żaby są spoko. Żabki! Cześć! Lubię żaby, żaby są fajne. Ale ogólnie to są jakieś bagna, jak tam pójdziemy, nas to wchłonie. Cześć, żabko. Okej. Kiedy się zarwiesz, straszna desko? Już teraz nie? Możemy pływać. O ja, my możemy pływać. Czajcie to. Co to jest? Co to jest? Czy to jest? Czemu to jest w takich dziurach? Nie rozumiem tego. Wygląda jak miednica. Okej, coś plumkło.
Coś plumkło, ale to tam bardziej mnie zastanawia, jak ja mogę płynąć z twarzą nad powierzchnią wody, żeby widzieć cokolwiek. O, kocham koniec tego. Koniec mapy, przynajmniej wiem, że tam nie muszę iść. Lubię, jak jest koniec mapy w grze. Wtedy jakoś tak mniej się boję, wiedząc, że to nie jest taki... Jezus! Jezus! Coś mną terpło! Coś mną ciągło, ciągło mną. Coś mną ciągło. Chyba. Albo ja już mi się... Ale nie no, widziałam tam jakieś gały, no bez przesady. Może teraz mamy potrzebne rzeczy, żeby pójść tam. No bo... Bo ogólnie to, no byliśmy już tak, byliśmy tam. Zebraliśmy te jakieś tam kości, byliśmy tu. Przepuśćcie mnie. Albo w sumie... Okej, to chyba znaczy, że możemy już tam przejść. Okej. Okej, nie ma problemu, naprawdę. To ja sobie po prostu tutaj przejdę, wejdę, pójdę dalej. Tak, uuu, możemy <laughs> iść tutaj, super! Rozwidleńsko. Znowu rozwidleńsko. W prawo, w prawo, najpierw w prawo. Pamiętajcie, zawsze wybierajcie najpierw w prawo. Najpierw w prawo. A wiecie czemu większość ludzi wybiera w prawo? Dlatego tu się zawsze dzieją najstraszniejsze rzeczy. Macie to potem już za sobą. O matko święta, okej, zrozumiałam. Jednak w lewo. Nie słuchajcie mnie, zawsze idźcie w lewo. Czyli najpierw musimy iść chyba w lewo. I zebrać tu rzecz, która przepuści nas w prawo. O matko, a tutaj znowu rozwidlenie. To co, w prawo? Jak tutaj znowu nie będziemy mogli przejść, to, to, to bez przesady, no. Ogólnie to mam tak za bardzo zamiar nie schodzić z tej drogi. Ja, okej, zjarzyłam, cofamy, nie idziemy dalej. Czyli tędy też nie możemy iść, super. Dzięki, że dajecie mi tyle wyborów. Naprawdę. Chociaż jak dla mnie to nawet spoko, bo yy, w tym momencie przynajmniej nie zgubię się aż tak bardzo jak zwykle.
Okej, chyba idziemy dobrą drogą. Oby to była dobra droga, oby. O. Ja już chcę zobaczyć. O, no nie. Wygląda jak checkpoint. <laughs>